Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Brawl Stars. A dzisiaj pokażę wam rzeczy, które mnie denerwują i ich po prostu nie lubię w Brawl Stars. Lecz jeszcze przed startem muszę wspomnieć o subskrypcji, dzwoneczku, aby mieć powiadomienia oraz łapce w górę. Nie? Jeszcze nie zapomnijcie udostępnić tego filmiku znajomym, ponieważ dzięki temu może zdobyć większą popularność. A my lecimy! Hank to jest zadymiarz, którego nienawidzę, no i naprawdę go nie lubię po prostu. Ale tak naprawdę nie chodziło tutaj o to, chodzi o to, że po prostu ja tego zadymiarza nie lubię, ale jak gram przeciwko niemu i ma powiedzmy 10 Power Cubesów, to mnie robi na hita. I tak samo jest z Mortisem, którego też za bardzo nie lubię. No ale jak gram przeciwko niemu, to też kurde wyskakuje mi z krzaków i robi. No tych zadymiarzy jest mnóstwo, ale przechodzimy już do punktu drugiego. W Brawl Stars tryb rankingowy mamy już tak naprawdę od ponad roku. A dokładnie to od lutego 2024. Lecz tam też się znajdzie rzecz, która mnie po prostu wkurza. A mianowicie chodzi mi o to, że jak mam na przykład, nie wiem, powiedzmy srebro, to mi kurde dobiera tego, diamenta albo nawet mityka. Przecież halo, ja mam niby silvera, to powinno mi dobierać ludzi na moim poziomie, nie? Oczywiście nie zawsze tak jest, ale no spotykałem się już z takimi sytuacjami. Kolejna rzecz jest związana z karnetem bojowym, w sensie z karnetem zadymiarskim, że było już tak kilka razy, że w Supercellu wszystkie gry Supercella oprócz Brawl Stars miały przeceny na karnet, ale tak naprawdę teraz no bardzo rzadko są te przeceny na karnet zadymiarski. Ja chyba widziałem, że tylko raz były, nie? Od kiedy grałem w Brawl Stars. Jedyny raz kupiłem i ten jedyny raz kupowałem karnet, właśnie kiedy była ta przecena. No ale no, by mogli, kurde, zrobić jakąś przecenę na karnet. Na przykład teraz się Wielkanoc zbliża, to może by nam taki prezent zrobili. No dobra, zanim przejdziemy jeszcze do dwóch ostatnich faktów, no to chciałbym jeszcze przypomnieć o subskrypcji, dzwoneczku na tym kanale, ponieważ lecimy po 500.
Teamowanie się. To jest rzecz, która w Brawl Stars dzieje się mniej więcej od gdzieś 20, 25 rank i na 35 czy tam tych już 40 i tam i tak dalej, i tak dalej. No każdy z wszystkimi po prostu się teamuje. No jest to rzecz naprawdę, która mnie wkurza. Często ciężko jest tak nabijać pucharki. Ale już na wyższych rangach to jest po prostu nie do zniesienia i trzeba się przenieść po prostu na 3 na 3. I takim oto dziwnym sposobem jesteśmy już w punkcie piątym. A punkt piąty dotyczy kamperów. No to wiadomo, w Brawl Starsie mamy krzaki, jak się do nich schowamy, no to przeciwnik nie widzi nas, nie? Ale no naprawdę niektórzy to serio wykorzystują, przez co też gierka jest o wiele dłuższa. Wiadomo, ja też kampię, nie? Ja też jestem takim typowym kamperem, bo normalnie to nabijać pucharków to sobie nie umiem, nie ma mowy. No to widzicie, no wkurza mnie ta rzecz, ale sam ją robię. A w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, byście chcieli tego typu odcinków już z Brawl Starsa bym Wam nagrywał, no to po raz kolejny Wam przypominam, abyście zostawili łapkę w górę, subika na tym kanale, jak jeszcze nie subskrybujecie, no bo naprawdę montowanie takich filmów zajmuje bardzo, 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 bardzo dużo czasu, a ten konkretny materiał kilka dni montowałem, więc bardzo bym był wdzięczny, jakbyście to docenili. Do zobaczenia i cześć!